Kiedyś, w dawnych czasach, wszyscy ludzie byli sprawcami, ponieważ wiedzieli, że rzeczywistość posiada dwie strony, fizyczną i metafizyczną. Sprawcy widzieli i rozumieli istotę zwierciadlanego świata. Umieli tworzyć swoją rzeczywistość siłą swych myśli. Ale nie trwało to długo. Uwaga sprawców z czasem ostatecznie ugrzęzła w rzeczywistości materialnej. Przestali widzieć i stracili moc. Lecz wiedza nigdzie się nie podziała. Dotarła ona do naszych czasów z głębin tysiącleci. Magowie starożytności, władający wiedzą, byli w stanie przy pomocy siły myśli podporządkować sobie rzeczywistość, ponieważ rzeczywistość kształtuje się przede wszystkim jako odbicie świadomości w zwierciadle świata. Zwykłym zaś ludziom, których świadomość ściśnięta jest ramami materialistycznego światopoglądu, pozostaje jedynie wielbienie wymyślonych bogów i zwracanie się do astrologów i przepowiadaczy. Jeśli nie chcesz zadowalać się zamiennikiem przyszłości, w którą według zapewnień zapowiadaczy można zajrzeć, tylko zamierzasz powodować swój los własną wolą, wszystko ci się uda. Transurfing to reliktowa wiedza o tym, jak zarządzać rzeczywistością. Ona ci pomoże. Nie ma tu mowy o żadnych czarach. Magia jako taka nie istnieje. Istnieje tylko znajomość zasad zwierciadlanego świata. Wiedza ta jest dostępna. Jest ona na tyle niewyszukana i zwyczajna, że według wszelkich kanonów nie może być czarodziejska. A jednak lampa Aladyna też wyglądała jak zwykła stara blaszanka, a i Graal nie był ze złota. Wszystko, co wielkie, jest bezgranicznie proste. Nie musi się mizdrzyć albo ukrywać. Zaś wszystko, co jest puste i bezużyteczne, zawsze ukrywa się pod przykrywką ważności i tajemniczości.